Cześć, tutaj Robert Ważyński. Nowy rok, nowe marzenia, nowe plany, nowe zamierzenia, nowe cele, dużo pozytywnej energii. Tak przynajmniej jest u mnie. A jak to wygląda u Ciebie? Czy też zawsze na początku roku masz ochotę coś tak zmienić na lepsze w swoim życiu? Jeśli tak jest, to ten film jest dla Ciebie. Z tego nagrania dowiesz się, w jaki sposób wyznaczyć sobie cel. To bardzo ważne jest sam sposób wyznaczenia sobie celów. Dowiesz się, jakie są dwa największe zagrożenia do tego, żeby swoich celów, swoich zamierzeń nie zrealizować i żeby cały misterny plan poszedł w dół. Jak mówi jeden z bohaterów filmu Juliusza Machulskiego. Zdradzę Ci tajemnicę, jakie ja mam plany, jakie ja mam cele i zamierzenia na ten rok. I ogłoszę konkurs z nagrodami. Będę Cię bardzo gorąco namawiać do tego, żebyś po pierwsze zapisał swoje zamierzenia na ten rok i drugie, żebyś opublikował to na moim blogu. Ale o tym wszystkim opowiem za chwileczkę. Jednym z moich postanowień na rok 2011 jest to, żeby być mniejszym bałaganiarzem, mniej bałaganić, mieć więcej porządku. Słuchaj, jestem człowiekiem strasznie nieuporządkowanym. Mam bałagan w moim komputerze, w moim biurku, w mojej szafie. Nic nigdy nie mogę znaleźć. Mam bałagan w samochodzie, mam <laughs> bałagan w garażu, a mam 3 garaże. Więc wyobraź sobie, jakie to jest irytujące, kiedy nic nie mogę w tych pomieszczeniach znaleźć. Ale a propos porządku. W pierwszy weekend tego roku, ja robię to nagranie 3 stycznia, a więc w pierwszy weekend tego roku postanowiłem zrobić porządek w moim biurku. I co się okazało? Robiąc ten porządek, trafiłem na ten oto notes. A w tym notesie znajdują się zapiski ze szkolenia, w którym brałem udział w marcu 2010 roku. Było to szkolenie prowadzone przez Mariusza Szubę. Szkolenie było zatytułowane Pokaż, na co cię stać. Ja akurat mam książkę z tego szkolenia i chciałem Ci kilka słów o tym powiedzieć. Właśnie podczas tego szkolenia Mariusz Szuba opowiadał, w jaki sposób skutecznie wyznaczyć cele i w jaki sposób je realizować. Nie bój się, nie będę Ci streszczał tej książki, gdyż myślę, że możesz ją przeczytać. Jeśli masz ochotę zapoznać się z tą książką, możesz <laughs> kliknąć. Możesz kliknąć w link poniżej okienka z tym filmem. Zostaniesz przeniesiony na stronę wydawnictwa Złote Myśli, które wydało tę książkę i możesz ją kupić i zapoznać się z tą książką. Natomiast ja chcę zwrócić uwagę na kilka rzeczy, które bardzo mi się spodobały na tym szkoleniu. No nie mogę Ci powiedzieć, że szkolenie było jakimś przełomem w moim życiu, że zupełnie przewartościowało całe moje myślenie. Natomiast było tam kilka elementów, które bardzo mi się spodobały. Między innymi do realizacji naszych celów potrzebna jest Może niepotrzebna, ale można wykorzystać. Technikę DTI. Mariusz bardzo tutaj szczegółowo opisuje tę technikę. Polega ona na tym, że wcielamy się w takiego naszego wymarzonego bohatera. To może być postać filmowa, czy także postać realna i możemy pobrać od niego cechę, która nam jest najbardziej potrzebna do realizacji naszych planów, do tego, aby nasze cele stały się rzeczywistością. Robi to dosyć niesamowite wrażenie. Na sali było, nie wiem, chyba z 200 osób i Mariusz wprowadzał nas w taki trans. Zamykaliśmy oczy, wcielaliśmy się w tę postać, on takim właśnie inspirującym, magnetycznym głosem nas prowadził krok po kroku, jak to trzeba zrobić. I przyznam Ci się szczerze, że właśnie wczoraj wróciłem do tego szkolenia i do tego nagrania. Jak to mi się udało zrobić? No ja nie nagrywałem tego szkolenia, natomiast tutaj w tym opracowaniu są odnośniki do nagrań opublikowanych na stronie wydawnictwa Złote Myśli. I także właśnie jednym z takich nagrań jest moja nowa cecha. I wczoraj przez kilkanaście minut razem z Mariuszem właśnie podróżowałem w poszukiwaniu tej mojej nowej cechy i próbowałem pobrać ją od mojego wymarzonego bohatera. Słuchaj, naprawdę to robi niesamowite wrażenie. Zrobiłem to już późnym wieczorem, około północy. Cała rodzinka spała, ja włożyłem na uszy słuchawki i wsłuchiwałem się w taki ten hipnotyczny głos Mariusza. Dlatego bardzo Ci tę technikę polecam. Nawet jeśli Ci się w tej chwili wydaje ona zupełnie karkołomna, niesamowita, nie do zrealizowania, po prostu spróbuj to zrobić. To tyle, jeśli chodzi o to szkolenie, króciuteńko, gdyż no myślę, że nie będę Ci opowiadał tutaj wszystkiego, gdyż sporo materiałów po prostu znajdziesz w tej książce. Natomiast chcę Ci jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz, a mianowicie na to, w jaki sposób dążyć do swojego celu. Musisz w niego wierzyć. Wydaje się to proste, ale naprawdę uwierz w to, co chcesz zrealizować. Musisz ten cel mieć codziennie przed oczami. Dlatego tak ważne jest zapisanie tego celu. I teraz dwa, moim zdaniem, największe zagrożenia do tego, żeby swoich marzeń po prostu nie zrealizować. Pierwsze zagrożenie zewnętrzne, drugie wewnętrzne. Jeśli chodzi o zagrożenia zewnętrzne, to zapewne domyślasz się. Mówię o ludziach, którymi jesteś otoczony. O tych ludziach, którzy są takimi demotywatorami.
Robert, nie uda ci się. Robert, daj spokój, porywasz się z motyką na słońce. Robert, nie dasz rady. Robert, odpuść sobie. To osoby mówią, bądź taki mały jak ja, a ty chcesz być kimś innym. Nie daj się zdemotywować. Spróbuj w jakiś sposób uodpornić się na takie negatywne sygnały z zewnątrz. Druga sprawa to nasze wewnętrzne ograniczenia. Często planując jakieś nasze cele, już na tym etapie zostawiamy sobie taką furtkę. Nic się nie stanie, jak tego nie zrealizuję. Nic nie będzie, jak nie otworzę firmy w tym roku, mam fajny etat, dam sobie radę. A jak nie wyjdzie, to jakoś to będzie. Czyli już w tym momencie skreślamy nasze marzenia, tak? Bo zostawiamy sobie furtkę. Jaką mam dla ciebie propozycję? Zamknij tę furtkę i wyrzuć jak najdalej klucz. Niech ta furtka będzie zamknięta. Nie masz spalić za sobą mostów, pójść do szefa i powiedzieć, że w czerwcu się zwalniam, bo teraz mam super plany i ja panu dopiero pokażę, co osiągnę. Nie, no tego nie rób. Natomiast zamknij tę furtkę u siebie w głowie i dąż z całej siły, z całej swojej mocy do tego, aby zrealizować swoje plany. No teraz przyszła pora na to, abym ja powiedział Ci, jakie ja mam plany na rok 2011. Przygotowałem listę 10 moich postanowień noworocznych. Kolejność, w jakiej będę odczytywał moje postanowienia, jest jak najbardziej przypadkowa. Część z tych planów to takie zupełne drobnostki do zrealizowania niemalże od ręki. Kilka rzeczy jest poważniejszych, ale mam nadzieję, że może także te moje pomysły i moje cele zainspirują Ciebie. Pozycja pierwsza. Schudnąć do 85 kg. Muszę jeszcze zrzucić 5 kg. W sierpniu zeszłego roku ważyłem 103,5 kg, w tej chwili, no jest styczeń, ważę 90, chcę jeszcze zrzucić 5 kg. Czuję się coraz lepiej. Zamierzam na wiosnę stworzyć nowy darmowy kurs z autoprezentacji. Jak tylko ten kurs będzie gotowy, będzie to połączenie e-booka z nagraniami wideo. Bardzo wartościowa rzecz. Tak mam nadzieję, że uda mi się to w ten sposób stworzyć. Jak tylko to opublikuję, otrzymasz ode mnie informację. Oczywiście będzie to darmowe. Zamierzam z drobnostek uporządkować pulpit w moim laptopie. Zamierzam powyrzucać zbędne pliki z komputera. No i zamierzam uporządkować moje garaże. O tych garażach już Ci opowiadałem. Wiąże się to właściwie z ostatnim punktem, który tutaj sobie wpisałem, tylko z ostatnim punktem, czyli nie chcę być już więcej bałaganiarzem. Chcę wprowadzić trochę porządku w moim życiu i w moim <laughs> otoczeniu. Na pewno będzie to z pożytkiem i dla mnie, i dla moich najbliższych. No i dla współpracowników oczywiście.
Kilka ważniejszych rzeczy. Zamierzam być bardziej cierpliwy dla moich synów. Poświęcam im sporo czasu, odrabiamy razem lekcje, udzielam im prywatnych <laughs> korepetycji i często bardzo się denerwuję na nich i chcę być bardziej cierpliwy. Czasami padają złe słowa, jestem wściekły. Nie chcę o tym mówić. Dobra. Aniu, coś dla ciebie. To zwracam się do mojej żony. Zamierzam ci okazywać więcej uczuć w tym roku. Wiem, że to dla ciebie bardzo ważne i postaram się być osobą bardziej otwartą. No i lepszym dla ciebie mężem. Rzecz materialna. Zamierzam zamienić mieszkanie na większe. Pomału się tutaj dusimy na tych kilkudziesięciu metrach z moją rodzinką i chcemy troszeczkę mieć więcej przestrzeni życiowej dla siebie. I ostatni punkt. Zamierzam wcześniej wstawać. Wiem, jak to irytuje moją rodzinkę. Ja wstaję około 9 rano, wygrzebuję się do 10, zawsze jestem spóźniony. Chcę trochę dyscypliny wprowadzić w moje życie. Okej, to tyle, jeśli chodzi o moje plany. Mam nadzieję teraz, że skłonię Cię do tego, abyś Ty opracował swój plan na rok 2011 i co więcej, żebyś opublikował lub opublikowała to na moim blogu w formie komentarza. Autorzy dwóch wpisów, które to wpisy najbardziej mi się spodobają, najbardziej do mnie przemówią, otrzymają ode mnie następujące nagrody. Nagroda numer 1, książka Mariusza Szuby, Pokaż na co Cię stać, z autografem autora. I nagroda numer 2, mój audiobook, moja książka Nie boję się mówić, płytka nagrana w formacie MP3, możesz brać ją sobie na przykład na odtwarzacz, na MP3 i słuchać w drodze do pracy, czy w drodze z pracy do domu. To chyba ta przyjemniejsza część dnia, kiedy już wracamy do domu. Bardzo Ci dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że uznasz ten film za wartościowy, a jeśli tak się stanie, mam do Ciebie kilka próśb, tradycyjnych już próśb. Kliknij w ikonkę Facebooka, lubię to, to gdzieś tutaj nad moją głową. Jeśli oczywiście masz konto na Facebooku, wtedy Twoi znajomi dowiedzą się o tym filmie i mam nadzieję, że im także ten film się spodoba. Możesz pozostawić komentarz, to już mówiłem. Możesz także zasubskrybować mój kanał na YouTube, jeśli moje filmy Ci się spodobają. No to chyba tyle z takich najważniejszych rzeczy, które miałem Tobie do powiedzenia. Mam nadzieję, że zainspirowałem Cię do działania. No ja w tej chwili czekam na Twoje komentarze. Pozdrawiam, mówił Robert Ważyński.